Zestawy obiadowe. Można sobie wziąć i od razu podgrzać. Proszę bardzo, tu jest jajecznica. Buraki z mięskiem. Oni też sushi mają zestawy.
また、伝統も培われた料亭のおせちや、シェ フの技が冴え渡る有名ホテルおせちはいかがでしょうか。
Lubię takie sushi. Dość duży sklepik. O, puddingi. Pizza. Jaka pizza, jaka droga. Taka malutka. Dychę. Mamy napoje. O, moje ulubione. Wina to dzisiaj będą wieczorem. A to są tylko, yy, tylko wyskokowe napoje. Olbrzymi wybór. Strong zero, dziewięć procent. Bardzo dobry. Jakoś tańsze tu są niż gdzie indziej. No i to wszystko alkohol, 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 alkohol. I piwa się zaczynają, to są podróby piw, podróby piw, podróby piw, podróby piw. Piwa są na innym dziale. W supermarkecie, bo jest taniej. Żebym nie musiał kupować w konbini. I skusiłem się, proszę was, na krewetkę w tempurze i rybkę, bo były po sto jenów, czyli po trzy pięćdziesiąt. Hmm. Moja ulubiona rybka z ogonkiem.